W sobotę na osiedlu Północ w Chrzanowie zorganizowano piknik sąsiedzki dla mieszkańców. Jest tutaj mnóstwo dzieci z rodzicami. Wszyscy bawią się w najlepsze. Piknik organizuje Miejsce Aktywności Mieszkańców, a o imprezie opowie nam pani Kinga Kucharska, współorganizator imprezy. Skąd pomysł na takie działania sąsiedzkie?
Dzień dobry wszystkim. Postanowiliśmy pomóc i pokazać właściwie zarówno mieszkańcom osiedla Północ, jak i 2 tygodnie temu mieszkańcom osiedla Południe, że można zorganizować fajną zabawę, imprezę, właściwie bez kosztów, a tylko dobrymi chęciami. 2 tygodnie bawiliśmy się temu na południu, dzisiaj się bawimy na północy. Mamy nadzieję, my jako Miejsce Aktywności Mieszkańców, że wejdzie to w krew mieszkańcom i sami będą chcieli organizować taką imprezę. Oczywiście, jeżeli będą potrzebowali pomocy, mogą się nas zgłosić. My bardzo chętnie wszystkim pomożemy i udzielimy pomocy i informacji, jak to można zrobić.
A jakie atrakcje czekają dzisiaj na uczestników?
Dzisiaj dla uczestników czekają przede wszystkim, tak jak widać, dmuchaniec, który się cieszy niesamowitym powodzeniem. Mamy OSP Chrzanów, który będzie przeprowadzał kursy pierwszej pomocy. Mamy Miejską Bibliotekę w Chrzanowie, w której panie przygotowują wszelkiego rodzaju atrakcje i książkowe i łowienie nagród. Mamy MOKSI, który będzie przeprowadzał również animacje. Po godzinie 15 niestety dopiero dojadą do nas łucznicy, ponieważ wracają z zawodów. Będzie też strzelanie. Tam mamy przygotowane stare zabawy dla dzieci, kręgle, pajacyki i tym podobne rzeczy, których my jako dzieci żeśmy się bawili. Mamy również kwiaty dla pań do rozdania, mamy darmowego grilla, mamy darmowy popcorn i wszystko, co tutaj jest, to jest darmowe. Oprócz tego nasza pani Olga, animatorka, pokazuje dzieciom, jak robić różne rzeczy na deseczkach, dekupaż to się nazywa. I jak Państwo widzicie, no jest spora część dzieciaków. Mamy nadzieję, że jeszcze więcej przyjdzie i będziemy się wszyscy fantastycznie bawić. Oczywiście to wszystko mamy zorganizowane dzięki pomocy Urzędowi Miasta, Miejskiej Biblioteki Publicznej, Gminnej Komisji Rozwiązywania Problemów Alkoholowych, MOKSirowi, OSP, również Usłonę Kwiatami, sklep zoologiczny tutaj z północy nas dofinansował, dofinansowała Spółdzielnia Mieszkaniowa w Chrzanowie. Także to wszystko, co tutaj mamy i również nagrody, które mamy dla dzieciaków, będziemy rozdawać. Dostaliśmy z hurtowni Artyzan, więc wszystko można załatwić bezproblemowo.